To jedzie do nas kurier z kominami. Dwie palety kominów. I jeszcze gościu, kurde, na kozaka wali tu na wstecznym. Dobry jest. Prawie 600 metrów, 500-600 metrów gdzieś wali na wstecznym do nas. Kurde, zamiast wjechać ze przodem, tu by się obrócił śmiało. My mamy jakiś tych kierowców, fajny, fajny jazzman, kurde. No i wali tyle metrów na wstecznym do nas. Ale w końcu już będziemy mieli kominy. Też będzie można je wylecieć. No i zasuwa na wstecznym. Dobra, to do za chwilę. No i jedzie tu po tym błotku, zaraz rozładujemy ten towar cały tutaj. Kierowcy. O. Ciekawe, oby nie ugrzęznął. O. Wolno to. No, ufajdał się trochę, ale to co mamy, to mamy i jest dobrze. A, jak nagrywam, potem pytam. Dobra. To do za... No i tak wyglądają nasze dwie tamte tylne palety. Kominów miały być 3,5, ale z jednego zrezygnowaliśmy. No ale dobra, już super, mamy to na miejscu. No i tak. Pierwsza paleta ściepnięta. Tam już będzie szła zaraz druga. Trochę jakieś kurde mniejsze wymiarowo są. Ale to już trudno. O. Tak, cały zestaw. Od razu z podkładkami, żeby się rury nie poczaskały. I wsie. O. Zaraz będzie druga paleta. Tutaj, mimo że to coś tak podesło, ale to jednak tu jest ta ziemia taka gliniasta, że jednak tu non stop będą ciężkie auta siadały. O, i dobra. Właśnie idzie kolejna paleta na rampę. No i co, towar rozładowany. Kurier zwija windę i zwija się do siebie z kolejnymi kursami. A my zaraz to musimy przenieść wszystko do środka budynku, żeby tak na wierzchu nie kolało kogoś. A właściwie co za różnica. No będzie można lecieć już pod koniec tygodnia kominy i będzie super.
Dopadłem fajną firmę z kominami. Centrum Kominów, firma, no Centrum Kominów Krzyżanka 7, Złoczew. Aż ze Złoczewa do nas przyjechały kominy. Zakupione były w piątek po południu. Dzisiaj mamy poniedziałek po południu i dosłownie tylko przez sobotę, niedzielę doszedł do nas cały towar. Za chwilę. No, kominy dostałem w cenie, obdzwoniłem tu na Śląsku, na Górnym Śląsku moje stare hurtownie. To nie dało mi spokoju, że wszyscy zawsze ciągle mówią mi, że wszystko do góry, do góry, do góry. Więc postanowiłem poszukać sobie innego dostawcy. No i się okazało, że dostawca jest prawie o 900 zł tańszy, łącznie z dostawą, czyli z kurierem, bo to jest jakiś kurier. Tylko ma nieoklejone auto, to więc nie wiem jaki kurier. No i znalazłem tą właśnie firmę i chciałbym wam ją polecić. Weźcie sobie, jak szukacie kominów, to z transportem, z wyceną, z miłą obsługą, fajnie to kurde poszło. Jestem zaskoczony miło. Prawdopodobnie mi prześlą jeszcze na maila cały cennik ich ofertowy, bo też mają rury kwasowe, kwasówki inaczej mówiąc. Mają dużo, dużo więcej jeszcze systemów, wszystko związane z wentylacją i kominami, no kurde. Dobrze trafiać w takie oferty ciekawe, bo to się właśnie oszczędza. 800 zł za posiedzenie pół godziny albo 40 minut na telefonie i na internecie, szukając, grzebiąc, aż się dogrzebałem. No to kurde, jak za powiedzmy nawet godzinę zaoszczędzić 800, to jest według mnie oszczędność wyrąbista. I to tylko tyle. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że kierowca wyjedzie normalnie, że nie ugrzęźnie, bo troszeczkę go przymuciło w tym błocie. No. No tu mamy taką po lewej od naszej strony działki mamy taką kolejnę, a kierowca już, a widzicie, pomyślał. Nie wdupcył się nazad tą kolejnę zastraną. No to na wstecznym wjechał i w kolejnę się nie wpierniczył. No to do następnego. Idę po prostu kominy przetransportować, tylko teraz kurde cholerka wie gdzie je tutaj dać, żeby nam nie przeszkadzały później. Tu będzie szalowanie, chyba na środku je damy. Coś mi się tak zdaje.
O, tu je damy. Jedna paleta tu pójdzie, jedna obok. Dobra, bierzemy te palety. Co to, śnieg? Nie, myślałem, że śnieg. Ale to nie śnieg. Tak, dostałem do tych kominów też wszystkie atesty ogółem. Certyfikaty jakości. Tak wygląda do nas przytransportowany towar. No tak. No kurde, porządna firma, porządnie spakowane wszystko. O, nawet sznur widzę, zajebista sprawa. O, tu też widzę Rondo Mal. Też zajebiste. Dobra. To biorę ze sobą do auta. To też biorę ze sobą do auta, to schowię się w garażu na razie, żeby tu nie korciło. Czapa może se zostać, to se może zostać. Tu coś zobaczymy później jeszcze, co tam jest. Tak wygląda po prostu auto budowlane. To nie macie tu nawet co komentować, bo po prostu to jest dziennie towar wrzucany, wyciągany. I to tylko tyle. Ale już się ostatnio pomału oglądałem za samochodem. A mam na myśli, miałem już bardzo dużo, właśnie to jeszcze nie chce stoi. Mam na myśli, przetestowałem Fiaty, Cytrynki, Volkswageny, różne auta. I co w tym wszystkim jest najlepsze, to to, że mam na oku Volkswagena LT35 chyba. Co? Ty masz słuch? No, tak sobie połazimy teraz w kółeczko. Sobie bym kupił teraz Volkswagena LTK, bo znajomy, co ma działalność gospodarczą, to też jeździ często na giełdy spożywcze. Już ma prawie tego LTK. Tego LTK ma już, ile on go ma? Z 12 lat? 15? Bo to jest ten starszy model oczywiście, co jeszcze nie ma tyle nafaszerowanej elektroniki. Zwykły w dieselku, 2,5 silniczek. No i Byłem z nim na tym, jak to się mówi, na kanale, bo chciał coś mi pokazać. I kuźwa się zdziwiłem, że jest zajebisty typu całe podwozie dolne. Rama wzmacniana. Jestem za Volkswagenem LT-kiem. Już nie chcę żadnych zgnilizn, kurde, Fiatów, Ducatów, Boxerów, kuźwa i tych dziadostw. To mnie zawiodło kilka razy pod rząd. Roczniki też nie były takie stare wcale. Ale jak ja mam ciągle, ciągle inwestować w coś, co za chwilkę mi się spierdyli i stoi potem parę miesięcy, bo zanim ja uzbieram zaś jakąś kasę na silnik czy na skrzynię biegów, to mam wyrąbane na to. Tu układamy nazad tutaj, jak tam było. I sobie wszystkie te rury wciśniemy nazad do środka. Aha, pierw to wyciągać. No tam na Chorzowie mieliśmy wyższe. Tak. Aha.
To 5.